No siema, Nygusku. U fryza byłem. Oceń, masz tu editka. Uuu. On tylko mi ej! I mi list sprzedają. Jest coraz ciężej, cheaterów jest coraz więcej. O czym się przekonacie zaraz w tym odcineczku. Próg łapek dodajemy sześć, bo tylko to jest w stanie mnie zmotywować, żeby wchodzić tam do tego bagna i się z nimi tam taplać, z tymi świniakami. sześć łapek i następny odcinek z tej serii się pojawi. A na moim Discordzie, bratku, przypominam, wchodzisz w konkursy i co tydzień jest giveaway. Aktualnie jest na tego gloczka, był na kałaszka, ale ziomeczek tutaj nie odebrał, także kałaszek też będzie losowany. Wystarczy, że sobie klikniesz.
Braciak, możesz zdobyć na moich strumykach. Jak widzisz, widzów nie ma dużo, za to ty szanse masz duże. Oprócz tego, używając mojego kodziku, masz te skinki do wygrania, braciak. Jedna wpłata pozwala ci wziąć udział we wszystkich, a w puli jest tysiąc.
Hej, tu jestem. A może jednak tu? Świrki, muchomorki, legendarny orzeł. Ostatnio remis i win. No na spinbocie ten chłop był, a tu ten był odpalony. Odsyłam do poprzedniego odcineczka. Kurde, no gra w tą grę ktoś dwie minuty już. Straciłem życia. Na to, żebym mi znalazł jakiegoś chłopa, co będzie kręcił, albo będzie udało, że jest po prostu dobry, a tak naprawdę gra na buchanie. Proszę, oby to było po prostu szczęście. Hej, hej. I jeszcze raz, o. Starowa. Short one. No i podzieliliśmy się tutaj z koleżką obowiązkami, jakie dzierżą w dłoniach kontrterrorystów w grze C S dwa. No ty siusiaku, shorta mi zabierasz. O, ale tam jest bitka. O. Aha. Trzy dni musiał podchodzić. No my bad, powinien go piknąć. Ubić tego i zająć się tamtym.
Sponsorem dzisiejszego odcinka, braciak, jest PirateSwap, strona, na której możesz sprzedawać, kupować i ulepszać swoje przedmioty. W jaki sposób, braciak? Na przykładowo, jakbym chciał sobie swojego Tiger Tootha ulepszyć, skusiłbym się na tego oto motylka pięknego. Klikam sobie, dodaję sobie cyk tu i muszę dopłacić pięć stóweczek. Ale, ale, braciak, z moim kodzikiem plus trzydzieści pięć procent premii, klikasz sobie, wpisujesz DamciozD. Musiałbym wpłacić tylko trzysta siedemdziesiąt ziko, żeby mi dodało pięćset ziko, którego potrzebuję, żeby wymienić mojego Tiger Tootha na pięknego motylka. Strona przede wszystkim jest w stu procentach bezpieczna. Zobacz, nawet pan Izak wąsem ręczy. Dobra, przy okazji sobie wybierzemy tego skina, którego rozdamy na urodzinkach. Dobra, co mu... Digielka, tak? Digielka, w sumie digielka nie ma. Do tego, z naklejkami czy bez? Słucham. Dobra, daję bez tego, bez. Dobra, dobra, widzę, że się zgadzamy. Zobacz, stateczek wypływa ze stacji już i zaraz będzie. Widzieliście jak szybko? Łapu, capu i po strachu.
No nie, bro, don't peek, no czemu on pikuje, no? Nie dosyć, że zabrał mi shorta, nie? To jeszcze non stop dojeżdża i za zerówę. Dobra, ale to jest easy, easy meczyk, czuję to, rozgrzeje się. Go side, go side alive. Rzuć ich nożem jeszcze.
Jestem skończonym degeneratem. Jezus Maria. Rozgrzeje się. Ale to ja nie grałem trzy dni, proszę mi wybaczyć, tak? <laughs> Ale wstyd. Łatwo. Rozgrzeje się. Dominik wchodzi już w tą rolę Counter-Strike'a. No co ja nie grałem? cztery dni od piątku. Nieco więcej odwagi i siada, tak? Nie można grać obstrańca dachowego. Tu jest myszka. Raz, dwa, trzy. Nie ma myszki. Ciekawe, czy jeden, czy dwóch. Dwóch.
Okay.
No nie, no zobacz. Przynajmniej no nie są odpaleni, nie? Na dziewięćdziesiąt procent. Nie no, dziewięćdziesiąt dziewięć będą. Nie pamiętam kodu, rozumiesz? No. Jezus Maria. Nie wiem, ten nasz to jest naprawdę jakiś upo... Co? Aha.
Was very low H P. ten H P, ten H P.
Ten H P ziomuś, mógłbyś pomóc mi nieco? Co nieco? Ten nasz ewidentnie pomaga, nie? Aha, coś! No naprawdę są giga ciężary. Ten nasz kumpel no nie domaga, nie domaga. Niedzielny gracz nam się trafił w ten poniedziałek świetny. No ale cóż, walczymy, tak? Nie każdy ma dobry dzień, może po prostu ma niefart. Ty, granadier. Ja nie mogę stanąć na chuju, nie? I tak to przegramy, bo mamy jakiegoś... Dali smoke'a pit, nie powinien się mnie spodziewać. Hmm. Aha, ominął scope'a dał, ty.
Very
To za dużo się dzieje, żeby on go słyszał. Pa, chowa się? Ty fajnie. No i a, a, o, on tak strzela, nie? A zaraz będą heady magiczne. Dobra. Ten ostatni strzał. Dobra, koleżka tu chyba aim assista jakiegoś ma. Nie, no o, ale zobacz. To on dalej strzela w tego trupa. W sensie, to nie w C S G O. Znaczy, może gadam głupoty, ale... Dla mnie to jest zwykły bot, który ma jakiegoś aim assista. Bez niego tak strzela, on się rusza. On się rusza jak szeliga, a strzela... Jak bąk. No nie teraz, oczywiście strzela w międzyczasie, tylko patrz teraz, jak wyciągnie uspa zera. Ciekawe zachowania tu. Bo tu mnie widzi. I nagle se odskopował, jak wyszedłem. No, o, i on mnie tu trafił jeszcze. Dobra, dla mnie to jest aim assist jakiś. Możesz dać znać w komentarzu, czy się zgadzasz z moją opinią piękną. O, sprawdźmy, co nam przyniesie tym razem Nuke. Nie wiem, najbardziej opętane mapy przez cheaterów to są. To oczywiście, że mój piorun na diglu ukąsi w tej rundzie. Bawmy się dalej, nie? Bawmy się dalej. Już jestem pewny, że bingo jest odpal- ten jest odpalony. Nie chcę mi się już nawet tego komentować, co tu się dzieje, nie? Serio. No. No ale jest plus taki, że no jesteśmy pewni, jesteśmy pewni tego, że jest odpalony, nie? No za mocny jest, za mocny jest kaban. <laughs> Ruski kaban jest za mocny. Ale słyszałem, że Valve, anti-cheat, nowe A I działa, także będzie lepiej, będzie lepiej. Ja im wierzę, a wy? Meczowe, meczowe, odcinkowe bingo jest. Jest jeden oszust, który się kryje i udaje dobrego po prostu. Jest drugi oszust, który po prostu nie udaje. Heady na Inferno posiadały, tu niestety już nie posiadają i tak się żyje powoli na tej wsi. Czy zgłoszenie coś da? Nie wiem, choć się domyślam. Jadę akwarium na plus W dojadę? <laughs> Dojechałem, ale <laughs> co z tego? <laughs> On tylko mi ej! I mi list podaje, no.
Uuu, to było dobre, no. Na skrzydłach miłości pocałunek. Nie wiem, po co kupię granaty, ale kupię jeszcze zestaw do rozbrajania, może rozbroję bombkę. I co, czegoś takiego antycheat nie wykrywa. Dla mnie, jakaś sztuczna inteligencja, dla mnie to jest żart. No jak może tego nie wykryć? Jak chłop przez ściany non stop zabija, same heady w locie. Trzy sekundy po rozpoczęciu rundy. No przecież to insta powinno być banowane. A nie, nie, nie będzie. Idziemy biegać w wencie, zobaczymy, jak daleko dobiegniemy. Uwaga. Igrzyska wentowe, czas start. Uuu, jedna szerokość. Druga, długość. Uwaga, trzecia będzie. Trzecia. Oj.